Wrocław, 13 grudnia 2022. Różanka, Kaskady Różanki. Końcowy etap prac wykończeniowych w otoczeniu budynków, które są w części zasiedlone, w części przekazywane odbiorcom. Otoczenie to zabudowa z końcówki ubiegłego wieku. Aktualnie porządkowany jest teren wokół. Pracują jeszcze maszyny budowlane przesuwające, przewożące pozostałości po budowie. Jest słoneczny, aczkolwiek mroźny dzień. Słońce wyszło zza chmur, jest końcówka.